Niemcy zrobią to ze Stanami Zjednoczonymi wspólnie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Padła data, szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego dotycząca kwestii militarnej wojska Europy, Niemiec i Stanów Zjednoczonych. Co planują zrobić te dwa państwa w Europie? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat no, wstrząsającej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, plus też fakty, które pojawiły się w mediach na temat tutaj wojska i tego, co się ma wydarzyć. No i tutaj jasnowidz Jackowski tutaj na jednym z audycji swoich na żywo odwołał się do informacji, które pojawiły się w mediach. Tak, media podały takie informacje, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku Stany Zjednoczone planują rozmieścić tutaj rakiety Tomahawk, a także rakiety hipersoniczne na terenie Niemiec. No i tutaj jasnowidz Jackowski praktycznie no, podzielił się swoimi uwagami dotyczącymi tego zdarzenia. No bo teraz, kiedy to nagrywam, to mamy tutaj lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, tak? A pojawiła się informacja taka w mediach, że Stany Zjednoczone właśnie planują rozmieścić te rakiety za dwa lata. No i tutaj jasnowidz Jackowski mówi na temat kilku wątpliwości. Pierwsza sprawa, gdzie jest tajemnica wojskowa, że takie informacje praktycznie tak uzyskują światło dzienne. Druga sprawa, to znaczy, że co, wojna jeszcze potrwa co najmniej dwa lata, skoro tutaj jest Ameryka, Amerykanie chcą rozmieścić te rakiety dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, to znaczy, że już po prostu wiedzą, jak dalej potrwa sytuacja tutaj niebezpieczna. Oczywiście jeśli chodzi o wojnę Rosja kontra Ukraina, czy też możliwość rozszerzenia się tego konfliktu, tak? A, no, nawet sam jasnowidz Jackowski, jak przedstawia pre-, wizję przepowiednie, to zastrzega się przecież, że no, data może ulec zmianie, że są pewne czynniki, które mogą mieć wpływ na datę. A tutaj Amerykanie już wiedzą, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku rozmieszczą takie i takie rakiety, tak, czyli zakładają, że ten konflikt jeszcze potrwa wiele lat, tak, no minimum te dwa lata. No bo jeżeli chcą rozmieścić też te rakiety, to nie po to, żeby rozmieścić je na kilka miesięcy czy na miesiąc, tylko na to, że po prostu spodziewają się, że ten konflikt Rosja kontra Ukraina, czy potencjalna wojna Rosja kontra niektóre państwa w Europie Wschodniej potrwa to po prostu jeszcze kilka lat. Gdyby w ogóle do tego doszło, tak, gdyby na przykład tutaj nie, niektóre e, były republiki radzieckie walczyły z Rosją. No i kolejna sprawa, tutaj jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób, że mamy do czynienia z propagandą słowną Stanów Zjednoczonych, tak, tak brzmi ta jego wizja przepowiednia, że w ten sposób Stany Zjednoczone zaogniają sytuację, e, tak, e, przedstawiając praktycznie takie informacje do mediów, tak? No też pamiętajmy, że często mają miejsce przecieki, przecieki, które są kontrolowane, tak? Dziennikarze czy też redakcje dziennikarskie doskonale wiedzą, po prostu zostały poinformowane, natomiast jest to tak zwany przeciek kontrolowany, służby specjalne dają taką informację, która ma ujrzeć światło dzienne, tak? Tak samo jak tutaj taka informacja się ma pojawić, żeby tutaj strona rosyjska zdawała sobie sprawę, jaka broń zostanie rozmieszczona w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, tak? Natomiast tutaj w ten sposób według jasnowidza Jackowskiego Stany Zjednoczone zaogniają sytuację, tak? A jeśli chodzi o ten konflikt, no i przede wszystkim tajemnica wojskowa, tak? Jak takie informacje pojawiają się w przestrzeni publicznej. E, oczywiście wiadomo, że są wywiady wojskowe, wywiad rosyjski na pewno jest doskonały, tak, i e, może by uzyska taką informację. Natomiast dlaczego po prostu takie informacje się pojawiają, tak? To też jest informacja, która jest moim zdaniem nie, bardzo niekorzystna dla samych mieszkańców Niemiec, tak? Bo na przykład załóżmy, że ja mieszkam w Niemczech, jestem Niemcem, tak? Pojawia się taka informacja. To znaczy, że po prostu tak Rosja będzie chciała zaatakować kolejne państwa po Ukrainie, na przykład Polskę, i że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku prawdopodobnie wojsko rosyjskie podejdzie po prostu pod granicę niemiecką, a umieszczenie tych rakiet miałoby zatrzymać praktycznie tutaj tą ofensywę, tak? No tak tego można byłoby się spodziewać, bo czego, dlaczego na przykład ta broń nie pojawi się wcześniej? Tak, na przykład nie, nie pojawi się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku albo rok później, tak? Tylko dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Czyli zakładają, że no, Rosja zaatakuje Polskę, Polska będzie się bronić, waleczna, dostanie jeszcze sprzęt wojskowy, no ale nie, nie wytrzymają więcej niż tamte po prostu tamten rok, dwa lata, tak, do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a później niech się tylko Rosja ma na baczności, bo jak podejdzie pod granicę niemiecką, to tam będzie tomahawki, będą broń hipersoniczną i tak sobie łatwo Rosja nie poradzi z Niemcami. No tak można byłoby się spodziewać, tak, tak odczytując praktycznie tutaj takie informacje, które się pojawiają. Czyli gdzie jest tajemnica wojskowa, propaganda słowna, e, to znaczy, że wojna jeszcze potrwa co najmniej dwa lata, jasne praktycznie przesłanie i w ten sposób Stany Zjednoczone zaogniają sytuację, tak według jasnowidza Jackowskiego, e, publikując takie informacje, przedstawiając praktycznie takie informacje, czy e, jeżeli takie informacje przedstawiają, e, przydzielają się do mediów, tak? Bo ja rozumiem, na przykład była swego czasu taka informacja, że Amerykanie wycofują swoje bazy wojskowe na terenie Niemiec, tak? Chyba tam z Ramstein czy gdzieś po prostu wycofywali swoje bazy wojskowe. W ogóle tam było powiedziane, że tutaj oczywiście strony się dogadały i tak dalej, a pewnie Amerykanie, Niemcy praktycznie tutaj takim podziękowali.
Tutaj tak, tym wojskom amerykańskim. No i było powiedziane, że po prostu tak, że niby tam za porozumienie, albo, albo Amerykanie sami się wycofali, tak, ku zaskoczeniu Niemcom, Niemców, a była informacja taka do mediów, że no za porozumienie stron. No to rozumiem, tak, wycofanie się bazy wojskowej to wiadomo, że jak po prostu wojska amerykańskie puszczają dany teren, to wiadomo, że ci żołnierze wrócą do Ameryki, będą pewnie z nimi wywiady w internecie, tak, i tak dalej, te bazy będą puste. No to taka informacja, wiadomo, że jak się ujrzy światło dzienne, no to ona i tak prędzej czy później by wyszła na jaw, tak? Natomiast mówienie o tym, że na przykład e, broń hipersoniczna e, będzie za dwa lata po prostu w Niemczech, tak? Co ma przestraszyć nagle po prostu Rosję, która ma paść na kolana i o nie, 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 tylko czasem Rosji, e, czasem Niemiec nie atakujmy, bo oni przecież mają broń hipersoniczną, tak? No właśnie, czemu miałby to po prostu służyć? To jest pierwsza sprawa. No bo tak na przykład były tutaj wojska radzieckie na terenie Polski, czy na, na, na terenie byłych republik radzieckich, tak, i tam opuszczały na początku lat dziewięćdziesiątych teren Polski. No to wiadomo, że te koszary po prostu pustoszały, czy w innych państwach, tak, w niektórych tam państwach, już nie pamiętam, bo nawet na dziewięćdziesiątym trzecim roku jeszcze pustoszały, yy, opuszczały te wojska radzieckie dosyć późno. No to wiadomo, no tak, oni opuszczają teren, te koszary pozostają po prostu puste, no to jest oczywista sprawa. Natomiast tutaj w kontekście tej broni hipersonicznej dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, tak, to też jak w ogóle taka informacja, tak, jakby co, muszę najpierw produkować tą broń, przetestować, sprawdzać, zrobić jakieś przeszkolenie. Rozumiem, jeżeli na przykład była kwestia przekazania e, samolotów, myśliwców dla strony ukraińskiej, że tam trzeba przeszkolić tych pilotów i to nie jest takie proste, nie nastąpi to z dnia na dzień, ale rozmieszczenie broni hipersonicznej czy innej tomahawków, e, na pewno to po prostu, moim zdaniem, to jest dzisiaj praktycznie kwestia paru, paru dni. E, Tego nie potrzeba dwa lata, żeby, nie wiem, po prostu trzeba szkolić żołnierzy niemieckich do obsługi, no bez przesady, tak? No właśnie, i też to jest ciekawe, że strona amerykańska miałaby rozmieścić właśnie na terenie Niemiec, tak? No ale to są państwa, które są NATO, tak samo jak my po prostu, tak? Można też byłoby zadać inne pytanie, dlaczego na przykład taka broń nie będzie rozmieszczona na terenie Polski, tylko na terenie Niemiec, tak? No właśnie, to wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.